Nie, co ty?
<laughs>
Revive.
Ja pierdzielę!
Gdyby je się trafił. Oni jeszcze teabagują, rozumiesz? Oni mają na tyle. Ja się duszę. Typ, ja się duszę. Bo tyle szczurów wyszło.
Zabiłem jednego z nich, zabiłem jednego z nich, zabij go, zabij gnoja.
Dostał!
Ja pierdzielę! Co jest? Motowa mu w mordę rzuciłem, mot... Spaliłem go, spaliłem go! Zabiłem go, zabiłem go, zraszyją nas, zraszyją nas.
I top.
Co mam ci dać? Eżger.
Nic.
M P siedem ci oddam, bo ja kurde z tego jestem.
Kurwa, dostałem tego stana od granatu i kurwa spraya w ryj, okej.
Jeden leży.
Ten koku dostał ode mnie w ryj po prostu szela.
Czekaj, gra...
Jeden, je- jeden ucieka na broken, jeden ucieka na broken.
Nie.
Plecy, plecy, plecy!
Palili mnie.
Tu nasze...
Okej, znalazłem. S K S za śmieci bieg.
Biegiem jeszcze ma. Pomocy, pomocy!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Mój downet szybciej schodzi.
Okej, widzę, widzę.
Tu.
Le leży, leży jeden, leży jeden.
Na górze, na górze, na górze.
Biegnę z S K S.
Nice.
O, tu się.
Okej, dobra.
Harry, biegaj pierwszy, bo...
O, no.
Okej, grana, gra, grenade, grenade.
Granatnik.
Znowu gr...
Co ten ten
Są Żydem.
Znowu g...
anonnik nie jest z nami w W C?
To.
Y, Harry, ten furas jest z tobą?
Ten super gra chyba jest ze... Ze mną jest, ale no...
Ten, ten furas... Ten, ten co jest koło...
On jest ze... On jest... Dobra, zostawcie go, może nam pomóc.
Okej.
Może.
Yes.
Dostał heada. Dostał bułę z Magnuma.
Pewnie te usłużyli jakby są.
Dostał bo...
Cholera.
Dostał...
Ale oni... s- Ej, plecy, plecy, plecy!
Za plecy.
Mam.
<laughs> Co? What the fuck?